Witajcie! Zaproponuję Wam dzisiaj ćwiczenia na rozciąganie tricepsa. W czasie wykonywania, wykonywania tych ćwiczeń będziecie również czuć pracę barków i ramion. Pierwsza z pozycji to Gomukhasana ramion, którą możemy wykonać również z paskiem. Żeby wykonać pozycję, unosimy prawą rękę do góry, pociągamy mocno ręką do góry, wydłużając prawy bok. Przenosimy rękę do boku, dołem na plecy i kładziemy na łopatce. Lewa ręka do góry, również wydłużamy lewy bok, rotujemy dłoń do tyłu, zginamy rękę w łokciu i łączymy dłonie. Jeśli nie jesteśmy w stanie wykonać tego bez użycia pomocy, wówczas chwytamy pasek. Możemy także użyć ręcznika i wtedy wykonać ćwiczenie zaraz po treningu, w szatni, po prysznicu. Przerzucamy pasek na plecy i ponownie prawa ręka do góry, do boku, dołem na plecy. Chwytamy pasek, lewa ręka do góry, rotujemy dłoń do tyłu, zginamy rękę w łokciu, chwytamy pasek. Mostek uniesiony, chowamy dolne żebra, oddalamy łokcie od siebie, możemy lekko naciskać głową na ramię, aby mieć pewność, że łokieć nie pochyla się do przodu, tylko idzie w górę. Zależy nam na tym, aby mocniej otworzyć pachę, aby tym samym mocniej rozciągnąć triceps. W tej pozycji około dziesięciu oddechów i wykonujemy pozycję na drugą stronę. Możemy również zapleść ręce, dłonie z tyłu na, na, na głowie. Następnie unieść klatkę piersiową, schować dolne żebra i kierować łokcie do tyłu, tak jakby ktoś pociągał nasze ręce z tyłu. Staramy się nie wprowadzać napięcia, nie naciskamy rękami na głowę, ręce jakby tylko dotykają głowy. Całą pracę wykonują ręce, w zasadzie ramiona, czujemy rozciąganie tricepsa.
Około dziesięć oddechów w pozycji możemy zmienić splot palców. Kolejne ćwiczenie, które pozwoli nam rozciągnąć tricepsa, pokazywałam już we wcześniejszym filmiku w trochę innej wersji. Dzisiaj to samo ćwiczenie w innej odsłonie. Klękamy na macie. Będziemy potrzebowali dwie, dwie kostki lub na przykład dwa stosy książek. Klękamy, łączymy stopy, siadamy na piętach, łączymy kolana i z poziomu biodu, bioder pochylając się do przodu kładziemy na kostkach łokcie, łączymy dłonie i pozwalamy swobodnie opaść głowie. Możemy również, aby zwiększyć intensywność ćwiczenia, kierować dłonie w stronę pleców. Na mnie osobiście lepiej działa ta wersja niż wersja z krzesłem, dlatego że nie skupiam się tutaj na pracy, na wydłużaniu odcinka lędźwiowego kręgosłupa i cała praca w pozycji dzieje się właśnie w tricepsie, a o to nam przecież chodzi. To samo, to ćwiczenie możemy również wykonać w oparciu o ławeczkę, w oparciu o parapet. Możemy także zmodyfikować nieco wersję i wykonać to ćwiczenie przy użyciu ściany i stanąć przy ścianie mniej więcej na odległość stopy, położyć łokieć na ścianę i delikatnie skierować rękę, dłoń na plecy i delikatnie dociskając łokieć do ściany starać się przybliżyć ramię do, do powierzchni ściany. Po około trzydziestu sekundach możemy zmienić stronę i wykonać to, to ćwiczenie również na prawą rękę. I ponownie przyłożyć łokieć do ściany, skierować dłoń w stronę pleców i powoli, delikatnie przybliżać ramię do powierzchni ściany.